Cześć, witam was bardzo serdecznie. I to jest już mój kolejny odcinek, jak wam pomóc z Minecraftem. Tak, wiele osób miało problem z launcherem, więc pokażę wam, skąd pobrać Minecraft by Zyczu. Wchodzimy w naszą przeglądarkę, wpisujemy w w w kropka minecraft kropka zyczu kropka p l. Tutaj mamy nasze informacje na temat, jak pobrać Zyczu. Na razie odpalimy naszego, naszego Minecraft by Zyczu. Ilość ramu przypisanego. Synchronizacja ustawień z modami. Tak, co jakiś czas się synchronizuje, że mody się na inną wersję przerzuca, na jeden sześć dwa na przykład. Dowiedz się więcej o modach na Steam. Tutaj macie tekstur paki do waszego Minecrafta. Ja sobie właśnie pobiorę jeden z nich. Przy okazji wam pokażę, jak pobrać. I tak, załóżmy, który będzie fajny. Mm, Fightful. O, ten jest bardzo ładny. trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Poczekaj. Tutaj czekamy na to. Pobierz nam. Pobieramy to. Wychodzimy. Aktualizacja musi się pominąć. Trochę tego dużo. Wchodzimy w pobrane. Wypakujemy. I czekamy. Zobaczymy, jakie to są paki. I tak. Synchronizacja nam jeszcze się nie pobiera, to zrobimy na razie przerwę. I jesteśmy znowu po przerwie, bardzo długiej. Zobaczcie sobie na nasz zegarek, a jaki był. I w tym właśnie paseczku, o, w tym narzędziach, tutaj możecie zmienić sobie wasz ilość ramu. Tutaj wszystko jest zapisane, nie trzeba zapisać. Własne mody. Tak, klikamy tutaj i są nasza paczka pokazana, server game jeden sześć dwa. Paczka modów. Mam tylko to Optifine'a. Chcę sobie zainstalować Rei's Minimap. Piszę Ray. I tutaj wszystkie mody na Ray. Mam Rei's Minimap. Kategorie. Kategorii mamy troszkę dużo. Biblioteka. Do biblioteki mod loader, audio mod. Damy sobie, bo bardzo fajny jest. Eee, Costume mob spawner. Backscore. Nie wiem, czy dobrze to czytam. A według mnie dobrze. Nowości. Go Liver nie jest zbyt dobry. I tego. Thaumcraft jest na jeden pięć dwa już. O, wyszła aktualizacja.
No i tak, kiedy mamy te wszystkie mody, tutaj mamy okienko, zamykamy. A, jeszcze jak nowy zrobić. Tutaj nowa paczka, ale wyłączamy to. Uruchom grę. Będzie wam się aktualizowana gra. Znaleziono aktualizację z trzech modów. Więc to będzie się nam robiło. Jak to się nam zrobi, to na głównej stronie macie aktualizację. Tutaj właśnie pobrałem jeden z paczki mojej. I tak, bardzo was przepraszam, moi widowie od Minecraft z modami, botami, ponieważ mi się usunął save. Java. Coś się zepsuło. Wystąpił bot przy pobieraniu uruchomienia. Dobra, to na tyle. Tam ogólnie wszystko będzie działało wam. Tylko w zależności od tego, jakie macie mody. Tam trzeba wszystko przeczytać. Bo ja akurat na pałę to robiłem i instalowałem zwyczajnie. To tak. Minecraft teraz wam pomoże, bo tutaj macie zmienienie I P i wszystkiego. I tak, teraz będzie mi się robiła trwała aktualizacja. To trudno. Ja się z wami żegnam. Jestem Tazo. Trzymajcie się. No i cześć.